Cześć Wam. Dzisiaj u mnie taka sytuacja. Dawno mnie nie było, nie było, bo nie było szczerze mówiąc za bardzo co kamerować. Yy, robimy kostkę. Robię kostkę na wjeździe. To jest jakieś siedem metrów na piętnaście, bo mam tyle do garażu samego. No mimo to, że to jest tylko podjazd i chodnik, to zrobiło się około stu dwudziestu metrów kwadratowych. Plus tam zabawa przy wejściu, ale bardzo się cieszę, bo w końcu nie będzie tego błota. I tutaj mamy tak, piasek utwardzony i na to beton i jest wysypane w tej chwili drobno zmielonym tuczniem. Teraz nie widać, on jest bardzo jasny, ale cieszy mnie ten fakt, że już nie będę musiał tutaj się męczyć z tym, z tym błotem, który tutaj jest. Chłopaki jeszcze działają. Później wrzucę Wam film, jak to wygląda po wszystkim. A tu ciekawostka jeszcze, wiesz, miałem możliwość tutaj zrobić zjazd, który pewnie będę robił później, i dojazd na tylną część działki. Wiecie, tutaj by było dużo do obkostkowania. Najlepiej to dookoła, to by wyszło może ze trzysta metrów, pięćset może nawet. Ale wszystko po kolei. Na razie najpotrzebniejsze rzeczy. To do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrawiam, cześć, hej.